Pan Mroczek był właścicielem niewielkiej firmy. Zatrudniał 4 osoby. Pewnego dnia przyszedł do biura i nigdzie nie mógł znaleźć swoich ulubionych kapci. Miał w zwyczaju nosić je w pracy. Mężczyzna wszędzie ich szukał, aż w końcu znalazł je na dachu budynku i wpadł w szał. Wparował do biura i zaczął przepytywać swoich pracowników. Daniel powiedział: nawet nie wiem, gdzie trzyma pan swoje kapcie. Andrzej tłumaczył się: mam lęk wysokości, nigdy bym tam nie wszedł. Sandra odparła: włożyłam dziś szpilki, ledwo w nich chodzę. A Emilia oznajmiła: darzę pana zbyt wielkim szacunkiem, żeby zrobić coś takiego. Jeden z pracowników kłamie. Który? Andrzej powiedział, że ma lęk wysokości, ale na jego biurku stoi zdjęcie, na którym skacze ze spadochronem. Marcelinie oświadczył się chłopak i podarował jej przepiękny pierścionek z brylantem. Dziewczyna bała się, że go zgubi i dlatego trzymała go w pudełeczku na toaletce. Pewnego razu po długim i ciężkim dniu pracy Marcelina wróciła do domu i od razu położyła się spać. Rano okazało się, że pierścionek gdzieś zniknął. Dziewczyna zadzwoniła na policję. Funkcjonariusze zapytali 3 podejrzanych: współlokatorkę Marceliny, jej najlepszego przyjaciela i sąsiadkę. Oto co robili zeszłej nocy. Helena, która już od 3 lat mieszka z pokrzywdzoną, powiedziała, że Marcelina rzeczywiście wyglądała na bardzo zmęczoną. Dziewczyna wzięła herbatę, którą zaparzyła jej koleżanka i o 22 poszła do swojego pokoju. Krótko po tym Helena też położyła się do łóżka. Eryk, najlepszy przyjaciel Marceliny, wpadł w odwiedziny około 23:30. Dziewczyna już spała. Zauważył jednak, że na stoliku leży otwarte pudełeczko od pierścionka. Było puste. Eryk się zdziwił i od razu wyszedł. Basia, sąsiadka Marceliny, powiedziała, że chciała pożyczyć od niej książkę, ale kiedy zadzwoniła, dziewczyna nie odebrała. Postanowiła więc nie zawracać jej głowy o tak późnej porze. Policjanci szybko zorientowali się, że jeden z podejrzanych kłamie. Kto? Eryk miał odpowiedzieć na pytanie, co robił zeszłej nocy, ale on wspomniał o pudełeczku na biżuterię. Musiał więc wiedzieć, że pierścionek zaginął, a to znaczy, że go ukradł. Grupa przyjaciół wybrała się na biwak. Znaleźli doskonałą miejscówkę w lesie w pobliżu rzeki. Zamierzali zostać tam tydzień, ale trzeciego dnia zaginął Krzysiek. Pozostałe osoby zebrały się przy ognisku i zaczęły zastanawiać się, gdzie on może się podziewać. Paweł powiedział: brakowało nam drewna na rozpałkę. Wszedłem więc w głąb lasu, żeby trochę nazbierać, a kiedy wróciłem, Krzyśka już nie było. Aneta oznajmiła: siedziałam nad rzeką i prałam koszulkę. Pobrudziłam ją keczupem przy obiedzie. Nina stwierdziła: nie czułam się najlepiej, więc postanowiłam się zdrzemnąć. Obudziła mnie sowa. Jedna z osób kłamie. Czy domyślasz się kto?
Nina, sowy śpią w ciągu dnia. Oznacza to, że ptak nie mógł obudzić dziewczyny. Ktoś spowodował wyciek gazu w mieszkaniu Marka. Na szczęście mężczyzna w porę się zorientował. Zadzwonił na policję. Przeszukując mieszkanie, funkcjonariusz natknął się na zegarek. Marek twierdził, że nie należy do niego. Policjant postanowił zastawić pułapkę. Zegarek wyglądał na drogi. Oczywiste więc było, że przestępca wróci na miejsce, żeby odzyskać zgubę. Około północy usłyszeli dźwięk klucza w zamku. Po chwili do środka wszedł mężczyzna. Trzymał w dłoniach płonącą świeczkę. Na początku policjant chciał go aresztować, ale po chwili zorientował się, że to nie jest osoba, na którą czekali. Skąd wiedzieli? Nie wiadomo, po co mężczyzna wszedł do mieszkania Marka, ale z pewnością to nie on stoi za wyciekiem gazu. Poszukiwany nie pojawiłby się na miejscu zbrodni z płonącą świeczką. Byłby przekonany, że w mieszkaniu nadal unosi się pełno gazu. Policja odkryła, że pewien gang planował napad na bank. Do restauracji, w której wieczorami spotykali się rabusie, wysłano agenta pod przykrywką. Jego zadaniem było przymocować maleńki nadajnik GPS do jednego z członków gangu. Dzięki temu policja znałaby dokładne położenie złodziei i mogła udaremnić rabunek. Przywódca był mózgiem całej grupy, a pozostali jej członkowie tylko mięśniami. Tajniak musiał zachować wyjątkową czujność w pobliżu szefa bandy. Mężczyzna szybko spostrzegłby urządzenie, w przeciwieństwie do członków gangu, którzy w ogóle by go nie zauważyli. Gdzie powinien zatem umieścić nadajnik? Na plecaku szefa gangu. Jest jedyną osobą, która zauważyłaby urządzenie, chyba że znajdowałoby się ono na jego plecach. Policja dostała wezwanie do domu bogatego mężczyzny. Milioner poszedł pobiegać i nie wrócił do domu. Po przybyciu na miejsce funkcjonariusze przesłuchali wszystkich obecnych w domu osoby. Była tam gosposia, żona miliardera i jego kierowca. Gosposia oznajmiła: przed wyjściem z domu pan Janiak poprosił mnie, żebym przygotowała mu śniadanie. Od razu zabrałam się do pracy, ale minęły już 3 godziny, a on jeszcze nie wrócił. Żona też się martwiła. Widziałam się z nim rano, ale się spieszył. Zdążyliśmy się przywitać, a ja pojechałam do pracy. Kierowca powiedział policjantom, że czekał w samochodzie na szefa i przeglądał media społecznościowe. Kto wie coś na temat zaginięcia milionera?
Pokojówka kłamie. Gdyby faktycznie 3 godziny temu pokroiła jabłka na śniadanie, już dawno zrobiłyby się brązowe. Sylwia dostała nową pracę jako przedstawicielka handlowa. Bardzo się ucieszyła, kiedy dostała swoją pierwszą wypłatę. Wybrała się na spacer do parku i z tej okazji postanowiła zafundować sobie lody. Wyjęła pieniądze, ale silny podmuch wiatru wyrwał z jej rąk banknoty. Dziewczynie udało się je pozbierać, ale okazało się, że nadal brakuje jej 10 złotych. Sylwia rozejrzała się dookoła. Jedna z tych osób musiała podwędzić jej banknot. Czy zgadniesz, kto za tym stoi? Mężczyzna w czerwonej bejsbolówce. Banknot leży pod jego prawą stopą. Oficer Lewandowski szedł ulicą. Nagle zobaczył, że jakiś mężczyzna wyrywa torebkę starszej kobiecie i ucieka. Policjant natychmiast rzucił się w pogoń za złodziejem, ale rabusiowi udało się zniknąć za kuchennymi drzwiami małej restauracji. Kiedy wszedł do środka, zobaczył trzech przyrządzających potrawy kucharzy. Który z nich udaje? Mężczyzna, który trzyma miskę z sałatką, jako jedyny nie nosi rękawiczek. W pewnym dużym mieście zaczęli znikać ludzie. Po miesiącu od pierwszego zaginięcia policja natknęła się na opuszczony dom. W piwnicy znaleźli dwóch mężczyzn. Każdy z nich twierdził, że był tu więziony i wzajemnie oskarżali się o porwanie. Wiadomo było, że tylko jeden z nich mówi prawdę. Przyjrzyj się uważnie obu mężczyznom i spróbuj odgadnąć, który z nich jest kłamcą. To mężczyzna, który się uśmiecha. Gdyby faktycznie spędził w zamknięciu 4 tygodnie, miałby brodę i wąsy, a jest gładko ogolony. Pewnego dnia pani Renata Braun, właścicielka wielkiej i odnoszącej sukcesy firmy, zniknęła ze swojego biura. Policjanci podejrzewali, że jeden z jej podwładnych może wiedzieć, gdzie podziewa się kobieta. Przepytali więc 3 osoby. Na pierwszy ogień idzie Roma, kierowniczka działu kadr. Tego dnia musieliśmy zwolnić jednego pracownika. Poszłam po podpis do pani Brown. Adam księgowy powiedział, rzeczywiście byłem w biurze szefowej. Musiała zatwierdzić budżet na kolejny rok. I na koniec została sekretarka Anna. Widziałam dziś panią Brown, ale tylko przez jakąś minutę. Poprosiłam ją, żeby podpisała mój wniosek o urlop. Policjanci od razu zorientowali się, kto kłamie. Czy ty też już się domyślasz?
Anna kłamie. Podpis na jej dokumencie różni się od pozostałych. Poza tym to właśnie ją chciała zwolnić Renata. Marcin kupił we wrześniu samochód. Ledwie minął miesiąc, a ktoś go ukradł. Policja aresztowała 4 podejrzanych. Wszyscy to znajomi Marcina. Do zdarzenia doszło o 22 w środę. W tym czasie Alan grał w parku w badmintona. Natalia wracała do domu z pracy, Robert wyprowadzał psa, a Róża robiła zakupy. Które z nich zabrało samochód Marcina? Alan, w październiku o 22 jest za ciemno na grę w badmintona. Edward wybrał się na obiad do restauracji. W pewnej chwili poszedł do łazienki i zostawił telefon na stoliku. Ale kiedy wrócił na miejsce, urządzenia nigdzie nie było. Edward zobaczył, że z kawiarni wychodzi właśnie jakiś mężczyzna, więc ruszył za nim. Dogonił go dopiero kiedy wsiadał do swojego samochodu. Edward zażądał, żeby oddał mu jego telefon, ale mężczyzna wyglądał na zdziwionego. Nie wiem nic o żadnym telefonie, ja tylko podwiozłem znajomych do pracy. I wskazał na dwóch mężczyzn wchodzących do biurowca. Kiedy Edward to usłyszał, natychmiast zadzwonił na policję. Dlaczego? Mężczyzna skłamał. W jego sportowym kabriolecie są tylko dwa miejsca. Nie zmieściłoby się tam trzech mężczyzn. A tak na marginesie, dopisz sobie dodatkowy punkt, jeśli wychwyciłeś fakt, że Edward zadzwonił na policję. Z czego niby miał zadzwonić? Przecież skradziono mu telefon. <laughs>